Siemanko, z tej strony Cedi i witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj pokażę wam nowy typ osadnika w Minecrafcie. E, a dokładniej modyfikację, która dodaje nowy typ osadnika e, i możemy stworzyć z osadników swoją własną armię przyboczną. Oto to, więc słuchajcie, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, no i suba z dzwonem. Ja słuchajcie, już jestem w wiosce i szukam jakiegoś ochotnika, który zostanie moim przybocznym bodyguardem. Będzie mnie bronił i w ogóle, może ty? Nie ty? Dobra, to nie ty. Jeszcze jedna ważna sprawa, zapraszam was na Twitcha cedi T V, ponieważ tam codziennie streamuję, wbijajcie, gram w Minecrafta i różne inne ciekawe gry, a my słuchajcie, już zaczynamy. Więc tak, na początku e, muszę sobie oczywiście znaleźć jakiegoś osadnika e, wolnego, ponieważ mam przy sobie takie oto trzy e, bloczki, które dają im pracę. W ogóle słuchajcie, to jest modyfikacja e, na jeden szesnaście pięć, e, link do modyfikacji będziecie mieli w opisie, więc sobie sami możecie pobrać. I takie trzy blocz-, bloczki dają, słuchajcie, e, osadnikowi tak jakby pracę e, i są różne typy, w sensie trzy typy pracy, tak jakby e, typowo wojownik, tutaj jakiś jeszcze łucznik jest i jest ochroniarz, więc słuchajcie, trzeba sobie kogoś zrekrutować, to jest mały osadnik, on nie będzie chciał. E, musimy znaleźć jakiegoś bez pracy i w ogóle, który nie ma nic. I w ogóle takie trzy bloczki, jak ściągniecie sobie modyfikację, to można kupić od kowala, e, za szmaragdy pewnie, chociaż tego nie sprawdzałam, ale tak sobie po prostu myślę. O, tutaj mamy głupka, super, ale się cieszę, słuchajcie, Sam, same tuchedy w tej wiosce. No dobra, chyba nie mamy wyjścia, tylko wejdę sobie na tryb kre-, kreatywny, no i sobie takiego osadnika zwyczajnego e, po prostu zrespimy, tak mi się wydaje. Dobra, lecimy z tym osadnik, proszę bardzo. Tadam, mamy zwykłego osadnika i sobie to przetestujemy, więc tak, zwykły osadnik, dzień dobry, proszę, tutaj praca dla, dla ciebie. O, mamy, proszę bardzo, to jest ten nowy osadnik, nowy tryb osadnika. Patrzcie, to jest mój teraz ochroniarz, dzień dobry, dzień dobry. Tutaj są jeszcze w ogóle jakieś inne moby, które sobie za chwilę sprawdzimy. Siema, elo, i co, będziesz moim, ojejku, ścięło aż, osadnikiem? Aha. On tutaj teraz, patrzcie, on pilnuje, mówi do mnie, że pilnuje tutaj po prostu mm, bezpieczeństwa w tej wiosce. Natomiast jak mu dam szmaragdy, to on będzie mój. Jest przekupny, słuchajcie, na te szmaragdy. No, patrz co mam. Chcesz je? Chcesz? O, widzicie? Już. Jacy są łasi na szmaragdy. No, tylko, ty, tylko to im w głowie. Proszę bardzo. I teraz to jest mój rekrut, mój tak jakby osadnik. I on teraz tak, idzie za mną. Proszę bardzo, follow, czyli idzie za mną. Chodź, chodź, chodź. Proszę bardzo. Bardzo dobrze. Yy, teraz może po prostu trzymać swoją własną pozycję, czyli chilluje bombę sobie w danym miejscu i po prostu broni. I jeszcze może sobie chodzić tak po prostu, o, chillo, po prostu chillować samemu. Dobra, niech on za mną idzie i możemy dawać mu różne zbrojki w ogóle. Damy mu diamentową zbrojkę, żeby on był kozakiem. Żeby on po prostu mnie bronił. E, czekajcie sobie, odłożę. A w sumie tego jedzenia już nie potrzebuję. To masz jedzenie. O, jedzenie mu możemy nawet dać. Patrzcie na to, słuchajcie. Trzeba na niego kliknąć, jak to było. O, proszę bardzo, że on podniósł to jedzenie. Nie, albo ja mu dałam. Dobra, możemy mu, słuchajcie, Możemy go rozebrać, żeby był w ogóle bez niczego, taki biedny, ale możemy też mu dać zbroję, proszę bardzo, da-, nawet, nawet złote jabłka możemy mu dać, tylko to trzeba tak e, ręcznie przenosić i jeszcze możemy dać mu e, spodenki i nawet netherite'ową w sumie zbroję mogłam mu dać, dobra, czekajcie i po prostu z shiftem klikacie. Proszę bardzo, teraz jest typowym e, gigaczadem, ma super zbrojkę, jest dobrze. Teraz e, zrespimy sobie innych osadników i teraz e, ci osadnicy wezmą sobie też pracę inną. Proszę bardzo, bierzcie tą pracę. O, ten jest, słuchajcie, już łucznikiem. Jak już widzicie, e, teraz mogę im zapłacić oczywiście, żeby, o, proszę bardzo, byli moi. Jesteście już teraz moi. I ten jest, ten po prostu broni z tarczą, a ten natomiast typowo jest łucznikiem. Ale dobra, ej, może sobie zrespimy jakieś moby, e, żeby oni z nimi walczyli. Zrespimy sobie na przykład, nie, szkielety się palą, co się nie pali. Pająki, słuchajcie, jaskiniowe się nie palą, więc może sobie zrespimy o pająki jaskiniowe. I proszę bardzo! O, on trzyma, słuchajcie, tarczę. Dobra, ten do niego strzela, ten trzyma tarczę, tak jakby, o! On umie blokować, ale gigaczad. <laughs> No nieźle. Dobra, jak widzicie, obronili mnie, przynajmniej chcieli mnie obronić, tak mi się wydaje. Ogólnie atakują chyba wszystkie wrogie moby. No i dobra, y, jeszcze są inne y, moby, znaczy moby, które zostały dodane do modyfikacji. Jest to jakiś rekrut, po prostu to jest chyba zwyczajnie taki rekrut, rekrut. Proszę bardzo, o. To akurat mamy y, różnych, tadam. Chyba on, albo tylko takich, którzy bronią, chyba tylko którzy bronią. Tutaj mamy jakiś bowman. Aha, to są oni po prostu. O, jakiś nomad jeszcze jest. Nie wiadomo, co to jest, dlatego chyba nie mogę zrekrutować. Jakiś typo po prostu. I rekrut zwykły, czyli mamy różnych tych rekrutów. Oczywiście domyślnie są oni w zbrojkach właśnie, jak wiecie, takich najgorszych, czyli yy, to jest zbrojka skórzana. Dobra, teraz zrespimy sobie więcej tych, e, bo, e, tych mobów i słuchajcie, wiecie co? Przetestujemy ich. Zrobimy im taki test. E, po prostu zrobimy sobie tutaj raid, najazd. Najazd e, pillagerów i słuchajcie, zobaczymy, jak sobie da- dadzą radę, jak sobie poradzą z nimi. Tylko większość z nich ni- niestety nie będzie wynajętych przeze mnie, bo nie chce mi się na wszystkich klikać. Aczkolwiek jest tutaj bardzo, ej, potężna armia, no. Ej, dlaczego niektórzy nie mają czapki, a niektórzy mają? Co to ma być? Patrzcie, niektórzy są tak całkowicie łysi. Jest jak jest. A niektórzy po prostu mają czapy. Co to ma być? Dlaczego tak to wygląda? Halo? Dobra, mniejsza z tym. Lecimy dalej, respimy. A nie, w czapach są tylko, słuchajcie, ci z mieczami. I nieraz się respią z y, mieczami kamiennymi, a nieraz się respią z mieczami takimi drewnianymi. To jest drewniany miecz, tylko ja mam teksturki, słuchajcie. I te miecze są też mniejsze przez właśnie teksturki, które posiadam. E, dobra, w każdym bądź razie dajemy sobie efekt. Efekt oczywiście e, give i me. E, I damy sobie właśnie ten Bad Omen. I proszę bardzo, i teraz jest najazd. Trwa najazd, słuchajcie. Tryb gry normalny. Zobaczymy, jak sobie poradzą z najazdem. Dobra, gdzieś są już typiarze. Tamci. E, Okej, zobaczymy. O, dobra, dobra, coś się tutaj dzieje. O, o, czekajcie, czekajcie. Mogę sama sobie zobaczyć nawet. Gdzie oni są? Gdzie są pillagerzy? Halo?
Chcemy tutaj walkę. O, tam są, patrzcie, biją się z nimi. Co się tutaj dzieje? Proszę państwa, jaka bitka. O, nieźle. I wygrywają co najlepsze. Ja cię, ej, to można mieć własnych, słuchajcie, służących w Minecrafcie. Własnych rekrutów. Dobra, ej, dobra, okej. Ej, biją się między sobą. Bunt, co jest? O nie. Biblet humbie, ten rekrut padł przez innego rekruta. Sadgę. No jest jak jest. Dobra, najazd, część druga. Jak myślicie, słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, czy, czy dadzą sobie radę z całym e, tym e, właśnie najazdem e, pillagerów, czy nie. Dobra, tutaj mamy kolejnych, e, którzy walczą. O nie, padł! O nie, oni padają. Ci, którzy się bronią, bo mają większe szanse, bo mają tarcze, słuchajcie, więc to jest dla nich lepiej. Proszę bardzo, o, nawet ten z nimi walczy na tym koniu. Dobra, lecicie. O, proszę bardzo, pięknie. Drugi e, tutaj, druga faza tego rajdu najazdu się skończyła. Ile jest w ogóle na trybie gry normalnym? Nie pamiętam, bo ja zawsze, słuchajcie, na hardkorze robiłam właśnie te najazdy, tam chyba jest pięć, tak, z tego co pamiętam. Dobra, mali się, chowajcie, chowajcie się, tak! Chowajcie dzieci do domu i się bijcie. Dobra, gdzie, gdzie jest kolejny? O, tam jest! O, teraz to już, słuchajcie, nie będzie tak prosto, tak mi się wydaje. E, bo tutaj już mamy, jak widzicie, mm, dewastatora, więc może być trudno. O, jest trudno, słuchajcie, pokonał. Dobra, i chodźcie, co wy tam robicie? Tutaj, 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 tutaj. Tutaj się bicie, z nimi się bicie i zobaczymy, czy wygrają. Napiszcie w, w ogóle w komentarzu, jak wam się podoba ta modyfikacja, jaką modyfikację mogę kolejną przedstawić, jeżeli, chce, jeżeli chcecie. No, modyfikacja mi się ogólnie podoba. Chciałam mieć takich rekrutów we własnym Minecrafcie. Dobra. O, tutaj jest normalnie cała armia ich. Co się dzieje? Ej, da, dają sobie nawet radę, słuchajcie, z tym dewastatorem. Nawet nie jest tak źle. Dobra, kolejny padł. Jak ich odbija? O nie, kolejny padł. Dobra, zabili dewastatora. Co się dzieje w ogóle teraz? I kolejny najazd będzie trwał. Zobaczymy. O, jestem też ciekawa, słuchajcie, kto będzie miał ten efekt yy, bohatera wioski, ponieważ jak się kończy tutaj najazd, to jest ten efekt i czy ja go dostanę, czy po prostu obejdzie się bez echa. I dobra, to jest trzeci już tutaj, trzecia faza. Yy, nie wiem, czy na trybie gry normalnym to jest chyba ostatnia, ale nie jestem pewna. Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Kto, czy pokonają? Ten, ej, pierwszy rekrut, którego tak naprawdę zrespiliśmy, on się trzyma. Ta zbrojka, yy, yy, ojejku, on się biją między sobą. Dobra, ojejku, coś się źle dzieje. Ale ta zbrojka e, diamentowa daje dużo, proszę bardzo. No ubijże go. Co ty robisz? No uderz tego typa. O nie, zbuntowali się, co wy robicie? Dobra, ale zobaczymy, jak sobie dają radę z wiedźmą. O, patrzcie, jak blokuje. Co jest? Prawdziwy P V P gracz, słuchajcie, z tego co widzę. Normalnie giga chad. Dobra, i to okej, w porządku. Jeszcze jedna wiedźma została. Jeszcze jedna wiedźma. I uwaga.
Nieźle, ale jeszcze jeden, jeszcze jedna faza. Dobra, zobaczmy. Nie bijcie się między sobą, no. Kłócą się! Stop, przestańcie się kłócić. Dobra, gdzie jest kolejny najazd? Tutaj chyba będzie, gdzieś się zrespią kolejni przeciwnicy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj trzech pilnuje, proszę bardzo. Ale nawet, słuchajcie, tacy, yy, tacy rekruci, czy tacy, taka obrona w wiosce, yy, przynajmniej pillagerom się, yy, villagerom, przepraszam, yy, przyda, ponieważ jak jakieś na przykład zombiaki przyjdą, to po prostu te, yy, ci rekruci zabiją te, te zombiaki. O, jest! I proszę państwa, zobaczymy, czy się uda. Jest jeszcze ten czarodziej, co cza- czaruje. Zobaczymy, czy im wyjdzie, czy oni pokonają ich. Oho, kibicujcie, słuchajcie, w komentarzach, kibicujcie. Ja sprawdzę. <laughs> O nie, ale dzieje się, ej, ale nasz, słuchajcie, w diaksowej zbroi naprawdę sobie bardzo dobrze radzi. I on jest chyba najlepszy, ja dlatego mam diamentową zbroję, inni takiego nie mieli szczęścia. Proszę bardzo, tutaj leży tutaj części zbroi. No i tutaj jeszcze, o, nawet w te y, weksy strzelają, co się dzieje? Zajmij się tymi, o, hmm, pillagera, tymi pillagerami, a nie weksami, bo weksy to, słuchajcie, się zdespawnią, jak się zabije tego em, czarodzieja. Dobra, czy sobie da radę, słuchajcie, ten rekrut z tym oto... Czekajcie, mam znowu jeszcze sztandar. Z tym dewastatorem, bo ten dewastator jest dość mocny, słuchajcie, nie mam pojęcia, czy sobie dadzą radę. Jak widzicie, ten jest troszkę tuchedem, bo cały czas walczy z weksami, a nie skupia się na tamtym drugim. O! Co się, co się teraz... Je! Rekrut je, słuchajcie, oni też jedzą, oni mają, słuchajcie, inteligencję. Proszę bardzo, jest! Przydałaby mi się jeszcze tarcza, ale nawet sobie daję radę, powiem wam. Dobra, dobra, no, pomożemy trochę czy nie? Nie, nie pomożemy, nie pomagamy, absolutnie. Dobra, o, leci im pomóc, słuchajcie. Leci, pomóż mu, no, no. Dlaczego tak daleko trzymasz tą tarczę? Przecież dopiero się nawet nie, po, nie podbiłeś do tego dewastatora, ty już trzymasz tą tarczę, to co ty robisz? No i słuchajcie, jak ten najazd wygrałem, to naprawdę będą O P graczami totalnie. Zobaczymy, czy dadzą radę. Jeszcze jest dwóch. Czy dadzą sobie radę z tym dewastatorem? Słuchajcie, o, to jest pytanie. I bębny, proszę państwa. Halo, halo, halo. Czy dadzą sobie radę? Nie, no jak słuchajcie, ten, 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 tą fazę wygrali, to jak dla mnie wygrali normalnie. To jak dla mnie są... O! Nieźle! Dali sobie radę! Proszę państwa, co się dzieje? Zwy... Zwycięstwo? No nie, fajnie, że ich pokonali. No, so, o, fajerwerki, proszę bardzo, słuchajcie, czyli podołali. Naprawdę przydatna armia w Minecrafcie. Słuchajcie, link do modyfikacji macie w opisie, zapraszam na Twitcha, C D T V, tam codziennie streamuję, wbijajcie. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!